Zadanie trzydzieste drugie z matury dwa tysiące dwunastego za cztery punkty. Punkty A, B, C o danych współrzędnych są wierzchołkami trójkąta. Wysokość trójkąta poprowadzona z wierzchołka C przecina prostą A B w punkcie D. Oblicz współrzędne punktu D. W celu rozwiązania zadania warto zrobić chociażby symboliczny rysunek. W układzie współrzędnych zaznaczamy punkty A, B, C oraz łącząc je rysujemy trójkąt. Trójkąt nie należy do najłatwiejszych do narysowania w układzie współrzędnych. Wynika to z faktu, że po pierwsze trójkąt jest dosyć taki chudziutki, czyli mocno rozwartokątny, a po drugie mamy dość duże współrzędne. Tutaj mamy dwadzieścia trzy jednostki. Chodzi jednak o wykonanie prostego rysunku, który by odzwierciedlał sens graficzny naszego zadania. Na rysunku jeszcze zaznaczymy wysokość poprowadzoną z wierzchołka C do prostej A B. I ta wysokość przecina nam prostą A B w punkcie D. Na początku wyznaczę równanie prostej przechodzącej przez punkty A B, czyli znajdę wzór funkcji liniowej y równa się ax plus b, gdzie a i b są szukanymi w naszym wzorze funkcji liniowej. Mam dwa punkty, które przechodzą przez tę prostą A i B, gdzie każdy punkt ma współrzędną x-ową i y-ową. Zatem wstawiamy x i y do tego zielonego wzoru. W miejsce y na początku wstawiam, jak widzisz, jedenaście, drugą współrzędną z punktu A. A jest do przepisania, a w miejsce x wstawimy dwójkę, czyli a razy dwa. I plus b jako niewiadoma przepisujemy. Teraz drugie równanie w układzie równań zbudujemy, korzystając z punktu B. Znowu zaczniemy od y. Y równa się, czyli w naszym przypadku y to jest dwadzieścia trzy, druga współrzędna z punktu B. dwadzieścia trzy równa się a do przepisania, a x jest równe osiem, czyli a razy osiem plus b przepisujemy. A i b są naszymi niewiadomymi. Z pierwszego równania metodą podstawiania wyznaczam literkę b, czyli b równa się jedenaście minus dwa a. Teraz do drugiego równania w miejsce literki b wstawimy właśnie to oto wyrażenie jedenaście minus dwa a, czyli dwadzieścia trzy równa się a razy osiem przepisujemy, a tutaj, no właśnie, w miejsce literki b wstawiamy to oto rozbudowane wyrażenie. Tutaj otrzymujemy równanie z jedną niewiadomą a, które jest bardzo proste do rozwiązania. Liczby przenosimy na jedną stronę, literki a na drugą i obliczamy niewiadomą a. dwadzieścia trzy przepisujemy, plus jedenaście zmienia stronę na lewą stronę, zmienia stronę, zmienia znak. osiem a i minus dwa a przepisujemy z prawej strony, czyli tutaj nic się nie dzieje. Odejmujemy liczby. osiem a minus dwa a to sześć a Chcemy obliczyć a, dzielimy na sześć, otrzymujemy, że a równa się dwa. Już mamy obliczoną literkę a, teraz tylko obliczymy literkę b, wkładając właśnie dwójkę tutaj, zamiast literki a. Rozumiesz, a równa się dwa, czyli w miejsce a wstawiamy właśnie dwójkę. Czyli b równa się jedenaście, przepisaliśmy, minus dwa też i razy dwa, czyli to podstawienie. Po odjęciu otrzymujemy, że b jest równe siedem. I teraz a jest równe dwa, b siedem, czyli tutaj wstawiamy dwójkę, tutaj siódemkę i otrzymujemy wzór funkcji liniowej, która przechodzi nam przez punkty A B i ma ona postać dwa x plus siedem. W kolejnym kroku wyznaczymy wzór funkcji, która przechodzi przez punkty C i D. Zauważ, że jest to prosta zawierająca się wysokości, która jest prostopadła do prostej A B. Jeszcze raz. Mamy wzór funkcji przechodzącej przez punkty A B, a teraz wyznaczymy wzór funkcji, który jest prostopadły do pierwszej funkcji, ale przechodzi przez punkty C D. Jak wyznaczyć wzór tej funkcji? Musimy sobie przypomnieć, czym się charakteryzują funkcje liniowe prostopadłe. Otóż różnią się współczynnikiem kierunkowym przy x. Jest to przeciwna odwrotność, czyli po pierwsze zmieniasz znak, rozumiesz, tutaj jest plus dwa, to tutaj musi być minus. I dodatkowo odwracasz tę naszą liczbę przy x. Tutaj mamy dwa, czyli odwrotnością dwójki jest jedna druga. Jeszcze raz. Zmieniamy znak i odwracamy liczbę wcześniejszej funkcji. I plus b. Dlaczego b? To jest rodzina funkcji prostopadłych do funkcji A B. Zauważ, że mamy nieskończenie wiele funkcji prostopadłych do naszej funkcji, która przechodzi przez punkty A B. A my będziemy szukać jednej takiej funkcji, która przechodzi przez konkretny punkcik C. A więc korzystając z punktu C, który ma współrzędne x, y, wstawiamy x, czyli szóstkę tutaj w miejsce x, a czternastkę w miejsce y. W tym momencie obliczymy literkę b, a więc do dzieła. Zamiast y czternaście minus jedna druga do przepisania, w miejsce x zauważ szóstka i plus b. Otrzymujemy proste równanie z jedną niewiadomą. czternaście równa się, tutaj minus jedna druga z sześciu, minus trzy plus b. B równa się siedemnaście. I teraz wstawiając siedemnastkę do tego oto wzoru y równa się minus jedna druga x plus b, otrzymujemy wzór funkcji, który jest po pierwsze prostopadły i dodatkowo przechodzi przez punkcik C.
Podsumujmy, co mamy do tej pory. Znaleźliśmy wzór funkcji liniowej przechodzącej przez punkty A B oraz wzór funkcji liniowej prostopadłej do tej wcześniejszej i przechodzącej przez punkt C, zawierającej się w wysokości naszego trójkąta. Jak znaleźć współrzędne punktu D? Oczywiście należy ponownie obliczyć układ równań, a punkt przecięcia się tych dwóch prostych jest właśnie punktem D, a jego współrzędne są rozwiązaniem tego oto układu. Skoro mamy z lewej strony y i tutaj również y, czyli skoro lewe strony są równe, to prawe też są identyczne, czyli możemy prawe strony przyrównać do siebie i obliczyć takie oto równanie. W celu zlikwidowania dwójki mnożę równanie przez dwa, czyli dwa x razy dwa to cztery x, dwa razy siedem czternaście, tutaj dwa razy minus pół to jest minus x i dwa razy siedemnaście trzydzieści cztery. X przenoszę na lewą stronę, tutaj minus x zmieniło stronę, zmieniło znak, trzydzieści cztery przepisuję, czternaście zmienia stronę, zmienia znak. Redukuję x, redukuję liczby i otrzymuję, że x jest równy cztery. Jest to pierwsza współrzędna x-owa punktu D. Teraz x mogę wstawić zarówno tutaj, jak i tutaj, więc prościej będzie chyba wstawić do pierwszego wzoru. dwa razy cztery i plus siedem otrzymujemy osiem plus siedem, piętnaście. Czyli nasze współrzędne punktu D to cztery i piętnaście. Odpowiedź: współrzędne punktu D wynoszą cztery i piętnaście.